Cześć, mam na imię Dagmara, jestem stylistką i projektantką wnętrz. Odwiedziłam dzisiaj Port Łódź, by wspólnie z Wami poszukać inspiracji i sprawdzić, w jaki sposób możemy stworzyć świąteczny i nastrojowy klimat w naszych domach w czasie świąt. Odwiedzimy kilka miejsc i zobaczymy, co może nam w tym pomóc. Chodźcie ze mną, zaczniemy od IKEA. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie świąteczny nastrój to nie tylko piękne dekoracje. To także ulubiona herbata zaparzona w pięknym świątecznym kubku. Taki piękny, niewielki ceramiczny detal może stać się na przykład ozdobą prezentu. Cześć! Jak widać, jestem już po zakupach. Jesteśmy teraz w moim salonie i pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób możemy udekorować nasze wnętrze w okresie świątecznym. Zaczniemy od okolic stołu, zajmiemy się też dekoracją okna. Warto pamiętać o jednym z kluczowych czynników, a mianowicie oświetleniu. I mam tutaj na myśli zarówno ciepło i blask naturalnych świec, które warto wyeksponować. Warto również sięgnąć po naturalne elementy, jak chociażby gałązka sosnowa. Przewijają się one u mnie nie tylko na stole czy na parapecie, lubię też znajdować im bardzo nietypowe lokalizacje. Jeżeli nie mamy aktualnie takich elementów pod ręką, możemy wykorzystać gotowe girlandy, opleść je, tak jak w tym przypadku, światełkami. One nie tylko pięknie się prezentują, ale też wystarczą nam na wiele lat. Można też znaleźć bardzo fajną alternatywę papierową. Zobaczcie, piękny kolor. Myślę, że będzie idealnie pasowała do tej kompozycji.